Hej, witajcie, z tej strony Horus, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Pokemon Emerald. No i na początku chciałem wam serdecznie podziękować e, za to, że no, pod ostatnim filmikiem wbiliście jednak tych dwadzieścia łapek i to w bardzo szybkim tempie. Widać e, mój apel, moja propozycja do was, żebyście lajkowali moje filmiki, się powiodła. No i co, bardzo szybko, raptem chyba w dwa dni dwadzieścia łapek w górę było. E, teraz już ich jest e, oczywiście więcej, więc e, bardzo wam za to dziękuję. No i co, cel na dzisiaj to ponownie dwadzieścia łapek w górę pod tym filmikiem. Mam nadzieję, że również szybko uda się wam je zdobyć. No a co, teraz kontynuujemy naszą podróż. No właśnie. No i wyszliśmy z sali Lavaridge. O, my, Horus, dawno się nie widzieliśmy. A i wita nas May, która jak widać też znajduje się w tym miasteczku. O, widzę, że podczas wizyty w gorących źródłach udało ci się zdobyć odznakę z Lavaridge. Musisz, musiałeś już chyba skompletować dobre Pokemony. O nie, zaraz, wierzę, że wychowałeś takie dobre Pokemony. Myślę, że byłoby dobrze, gdybyś to miał. Dostaliśmy Go Gogle. Dzięki tym goglom nie będziesz miał żadnych kłopotów przejść przez pustynię na drodze sto jedenaście. Ale Horus, wyzywanie stadionów. Założę się, że starasz się tak mocno, żeby nie przegrać ze mną. Myślę, że powinieneś wyzwać swojego tatę w sali w Petalburgu. Nara! No dobra, czyli co, dostaliśmy gogle. No i jeżeli pamiętacie, dzięki, dzięki tym goglom będziemy mogli przejść w końcu przez pustynię, która znajduje się gdzieś na wschód stąd. Już byliśmy tam poprzednio, ale nie mogliśmy przejść, ponieważ burza piaskowa się toczyła. Chyba zrobiłem teraz błąd, bo najpierw powinienem wyleczyć Pokemony. A dopiero później... O, ale mogę się teleportować, świetnie. No bo niestety nie mogę wrócić przecież z powrotem pod tą górkę, kiedy już raz nie zejdę. Więc szybko się wyleczmy. No i teraz możemy kontynuować naszą drogę. Tak jak powiedziała May, powinniśmy się udać do sali w Petalburgu, czyli to będzie tutaj, nie, tutaj, a właśnie, a jesteśmy tu. No i dlatego będziemy musieli przejść przez pustynię na drodze sto jedenaście, czyli tutaj.
No ale teraz dzięki naszym goglom nie powinniśmy mieć z tym żadnych kłopotów, więc ruszajmy. Tą drogę już znamy, ponieważ tędy już szliśmy w poprzednich odcinkach. Teraz się musimy lekko wrócić. No właśnie, to jest ta pustynia. A tu na południe... Aha, dobra. Tędy chyba dojdziemy do... Dokąd? Już nie pamiętam nawet. Aha, do Mauville City. A my chcemy iść na tą pustynię, ponieważ tam jeszcze nie byliśmy. No więc zobaczmy, co nas tam czeka. Szybko tutaj przejdźmy. Właściwie mogłem rowerem jechać, no ale przemyślałem tego. No i teraz mamy teoretycznie gogle, chociaż tak naprawdę ich nie widzimy i możemy chodzić w tej z burzy piaskowej. Tutaj mamy Stardust, jeżeli dobrze pamiętam, możemy go sprzedać w sklepiku. Ten trener będzie chciał walczyć, czy nie? Ale zaatakował nas Pokémon, Pokémon Trapinch, typ ziemny. No właśnie, walcząc na pustyni przez cały czas będzie e, burza piaskowa się tutaj podczas walki toczyła, dlatego będziemy co jakiś czas dostawać obrażenia od tego. No a Trapinch jest to Pokémon mrówka, typ ziemny. No ewoluuje w Vibrawę, a później w Flygona, czyli Pokemona Smoka, no, który może jednak być dosyć przydatny w tej grze. Ale ja jednak zdecydowałem się, że będę trenował Swablu. Ale tak czy siak próbuję sobie go złapać do Pokédexu. Jak to zwykle mam w zwyczaju, oczywiście ziemnych typów burza piaskowa nie rani, ale niestety naszego Swablu będzie ranić. No i zobaczmy, czy się złapie do Pokebola za pierwszym razem. No i spoko. Przeczytajmy sobie wpisik. Trapinch, Pokémon, mrówka dziurowa, czy tam w zagłę... mrówka, która żyje w zagłębieniach. Jego wielkie szczęki przegryzają się przez głazy. Poprzez, przez to, że ma wielką głowę, ma trudności z tym, żeby przewrócić się z powrotem na nogi, kiedy przewróci się na plecy. Czyli trochę jak żółw. I co, ten trener będzie z nami walczył? Nie.
Aha, dobra, jeszcze raz. Widzę ją. To piaskowa wieża. Tą wieżę piaskową nazywają mirażem, ale jest dobrze widoczna, ale wygląda na taką delikatną. W każdej chwili może się zawalić. Chciałbym wejść do środka, ale nie mogę się na to odważyć. No, no dobra, to my zaraz wejdziemy do tej piaskowej wieży, tylko najpierw zobaczmy, co tutaj jest w okolicy. O właśnie, to jest Baltoy. O Baltoju mówiłem w poprzednim odcinku, więc po prostu sobie go spróbuję złapać bez, bez gadania. A może poruszę tutaj taki temat, który jest często w komentarzach pod filmikami, mianowicie taki, czy mam zamiar nagrywać jakieś inne serie Pokemonów, czy to nowsze, teraz właśnie wyszła najnowsza seria, najnowsza gra Scarlet i Violet. No ale też pytacie, czy będę jakiś, nie wiem, Diamant i Perłę nagrywał, Heart Gold, czy coś w tym stylu. No i moja odpowiedź jest zawsze taka sama, czyli chciałbym, ale no najpierw chcę skończyć sobie tą grę, no i potem po kolei każdą generację w górę prowadzić. No i teraz po generacji trzeciej na kolejce byłaby generacja czwarta, czyli Diament, Perła i Platynka. No ale tak jak mówię, do zakończenia tej serii na pewno nie będzie innej z Pokemonów, no a jeszcze nam dużo zostało do, do przejścia w tej grze, więc na pewno nie w tym roku i na pewno nie na początku przyszłego. A chcę sobie znaleźć wpis tego Baltoya w Pokédexie, żebyś sobie, żebyśmy sobie mogli yy, o nim poczytać, ale nie mogę go znaleźć. O, jest Baltoy. Baltoy, lalka, Pokémon lalka gliniana, czyli to, o czym mówiłem. Baltoy porusza się poprzez wirowanie na jednej stopie i został przedstawiony na, na wizerunkach ścian. Właściwie jego wizerunek został przedstawiony na ścianach starożytnych wielkich miast. Czyli Pokémon znany już w starożytności. Co tutaj mamy? Gdzieś tutaj w rogu. Zaraz, czy ja już tu byłem? Droga sto dwanaście. Najpierw tą pustynię jednak chcę sobie zwiedzić. Mhm. No, Sandshrew, Sandshrew, żadna nowość. Po prostu szybko go sobie złapię do Pokédexu i na tym e, historię z Sandshrew zakończę.
No, miałem problem ze złapaniem tego Sandshrew. No, ale to dlatego, że cały czas używał ruchów, które albo zmniejszały moją celność, no i na dodatek jeszcze e, nie mogę się wysłowić, na dodatek jeszcze zatruł mi mojego e, Vigorota, dlatego będę musiał go wyleczyć e, jagódką. No ale zobaczmy, co tutaj mamy. Trenera, który będzie chciał z nami walczyć w tej burzy piaskowej, więc jest sobie dosyć odważny pewnie. No i będzie miał Baltoya, więc ja tutaj mógłbym właściwie wysłać... Yy... No słaby jest już, jest już bardzo słaby. Może wyślę Lombre jako... Nie no, Lombre ma dwudziesty ósmy level. Electrike na ziemnego typa. No, wyślij mi Kirlia. Kirlia musi trochę podlevelować. Chociaż w sumie hmm, psychiczne ataki Kirli na psychicznego Baltoya. No to mógł być słaby. Słaby ruch. No ale zobaczmy, co mi się uda tutaj osiągnąć. No właśnie, tak myślałem. Słaba strategia dzisiaj, słaba. A nie mam chyba innego ataku, którego mógłbym użyć przeciwko Baltoyowi. No dobra, wyślijmy jednak tego Lombre. No i tutaj kolejny raz ubolewam, że nie mam Pokemona, który zna wodne ataki. A ta burza piaskowa jest strasznie tutaj męcząca, ponieważ bardzo spowalnia walkę i no, są tutaj dodatkowe tury, które, przez które musimy przebrnąć. Także postaram się jak najwięcej tych walk przyspieszać chyba jednak. A Kirlia zdobyła dwudziesty szósty level, najwyższa pora, chce się nauczyć nowe, nowego ataku Psychic. Ale musimy się pozbyć jednego z dotychczasowych ataków, może tego Double Teama, bo i tego nie używamy. No a Psychic jest jednak e, dobrym psychicznym atakiem.
No okej, zobaczmy, co tutaj mamy, jakieś podejrzane kamienie. Zawsze sprawdzam tego typu kamienie, bo może się w nich czaić coś przydatnego, akurat nie tym razem. Widzę, że tutaj wszyscy mówią o tych goglach, więc prawdopodobnie e, wszyscy je mają, chociaż tak naprawdę ich nie widać. No i kolejny Sandshrew. No niestety Swablu straciliśmy w tej walce. No ale trudno, jest to poświęcenie, na które jestem gotów. Tutaj widzę, że nie ma nic. Fajne jest to, że do tego głębokiego piasku możemy się tak zapaść. To jest odpowiednik wysokiej trawy w, w lesie czy na łąkach. Ta dziewczynka ma piknik na pustyni w środku burzy piaskowej i twierdzi, że jest fajnie. No ja bym się nie zgodził, bo burza piaskowa jest tutaj denerwująca. Nie dość, że nic nie widać, to jeszcze rani twoje Pokemony. Eee, szkoda gadać. No i od razu na dzień dobry Vigoroth spudłował, pewnie za chwilę jeszcze zostanie zatruty. No właśnie, ciekawe czemu mojego Swablu tak łatwo nie zatruł poprzedni Sandshrew, a Vigoroth już drugi raz. No to teraz to już te walki będą tak długie, że muszę je jak najszybciej skończyć.
No nie za fajnie idą mi te walki na pustyni. No ale niestety takie są uroki używania ruchów piaskowych w trakcie walki. No i weszliśmy sobie wreszcie do tej wieży jednak piaskowej. Zobaczmy, co tutaj na nas czeka, bo powiem szczerze, że nie pamiętam za bardzo. No na pewno nie będę walczył tu z tym Sandshrew, możecie o tym zapomnieć. Właściwie posiadanie Electrike'a na pierwszym miejscu to chyba też nie jest najlepszy pomysł, przypadkiem, przynajmniej na razie. Skoro wszystkie tutaj otaczające nas Pokemony będą prawdopodobnie typu ziemnego. Trapincha już mamy, więc jego łapanie też sobie odpuszczę. O, i specjalną umiejętnością tego Trapincha jest Arena Trap, która uniemożliwia ucieczkę z pola bitwy, jeżeli z nim walczymy, co no, może być dosyć irytujące teraz. No i podejrzewam, że pewnie z każdym Trapinczem będziemy musieli walczyć. Eee. Słabo. Mm. Okej, tu jest jakaś drabina. Powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, co tutaj w tej wieży możemy spotkać. No, nie grałem w tą grę już tak dawno, że właściwie zapomniałem o jej istnieniu. Zobaczmy, czy... E, niestety, ten też ma Arena Trap. No trudno, będziemy levelować Kirlia na walkach z Trapinczami. Tutaj na szczęście padł po jednym ciosie, więc... No i przynajmniej nie ma tutaj tego. E, nie mamy tutaj burzy piaskowej. Aha, dobra, już wiem. Przez te pęknięcia nie będę mógł przejść pieszo, bo się będzie pode mną załamywać, tylko tam trzeba chyba przejechać rowerem. Hmm, tylko nie jestem pewien, czy moim akrobajkiem będę mógł, czy będę mógł przejechać tam na moim akrobajku, czy będę musiał zmienić rower. Czemu użyłem Calm Minda? Nie chciałem tego zrobić. Tak w ogóle to ten Trapinch nie ma Sand Trapa, więc będę mógł e, uciec. O właśnie. E, zobaczmy w ogóle mój rower. Czy będę mógł tędy na moim e, akrobajku przejechać?
Nie. Czyli będę potrzebował tego drugiego roweru. Uuu, słabo. No to słabo. Hmm. W takim wypadku nic tutaj nie zdziałam dzisiaj. Chyba że szybko pobiegnę do miasteczka Mawile, które jest tutaj na południe stąd. Wymienię sobie rower i będziemy mogli kontynuować naszą drogę. A żeby wymienić rower, wystarczy przyjść do sklepu rowerowego i poprosić o to sprzedawcę. No i już mamy nasz nowy rower MacBike, dzięki któremu będziemy mogli przejechać przez tą wieżę. I on jest też dużo szybszy, wolniej się rozpędza, jest mniej zwrotny, ale jest na pewno e, szybszy. Właśnie dlatego jednak wolę Acrobike przez tą jego e, zwrotność. E, no i teraz będę musiał w miarę hmm, do samego końca i w lewo, tylko będę musiał to zrobić z rozpędu. No ciężko z rozpędu, jeżeli cię atakują dzikie Pokemony. To jeszcze raz. Hmm. No nie, no bez jaj, no ale w ten sposób to mi się to nigdy nie uda. Eee, no i właśnie widzicie, dlaczego jest potrzebny rozpęd. O, udało mi się, wow, ale chyba dopiero za czwartym razem. Po prostu trzeba szybko się rozpędzić, żeby szybko przejechać nad tymi popękanymi kamieniami. No i zobaczmy, co jest wyżej. Podejrzewam, że to jeszcze nie koniec, no właśnie. Ale e, tam nie ma sensu wchodzić, z tego co widzę. Czyli jedziemy tędy. Tutaj musimy użyć Rock Smasha. Nie wiem w sumie dlaczego e, tego kamienia. Będę musiał teraz dwa razy to zrobić, no ale spoko. No jest drabina na wyższe piętro, czyli już tutaj chyba nic nie ma. E, no niestety te dzikie trapincze znają e, mroczne ruchy, e, przez co no Kirlia jednak jest podatna na mroczne ruchy i padła, niestety. Okej, tam nic nie ma, więc jedziemy z powrotem. Czyli nie z powrotem, tylko jedziemy na górę. Aha, dobra, już e, pamiętam, e, co tutaj możemy znaleźć. Te dziwne e, kamienie to są skamieliny Pokemonów. No i podejrzewam, jeżeli dobrze pamiętam, możemy wybrać tylko jedną, Root Fossil.
Albo, tak, możemy zabrać tylko jedną, albo Claw Fossil. No i z Claw Fossil y, możemy wskrzesić takiego Pokemona jak Anorith, a z Root Fossil takiego Pokemona jak Lileep. I chyba Lileep zawsze był dla mnie ciekawszym Pokemonem, e, więc weźmy sobie Root Fossil. No właśnie, a pod tą drugą skamieliną zapadła się podłoga. O, cała wieża się zapadła. No i skamielina spadła do piasku. No cóż, więc to tyle z tej wieży. Ciekawe, co nam teraz ten gościu powie. Ojej, to było szokujące. Nagle kam- piasek z wielkimi, wielkimi kawałkami zaczął spadać ze wszystkich stron. Jak to było w środku? Były tam piaskowe duchy albo coś takiego? A piaskowy duch to mi się kojarzy z innym Pokemonem, z, chyba z siódmej generacji, czyli z, no z tym takim zamkiem z piasku, Palosantem chyba, czy jakoś tak. No ale ten gościu nie mógł o nim wiedzieć, ponieważ ten Pokemon jeszcze przez wiele lat nie zostanie, że tak powiem, odkryty, a w praktyce to wymyślony. Okej, Lombre zdobył dwudziesty dziewiąty level. My pokonaliśmy kolejną trenerkę i co, ta pustynia? O, tutaj po prostu Rare Candy, tak całkowicie przypadkiem. Tutaj też coś jest, tutaj nie ma nic. Tu jakiś trener biega w kółko wokół kamienia. Przez trzydzieści lat szukał starożytnych ruin. Czyli archeolog. O, takiego gościa jeszcze nie widzieliśmy w tej grze. I ma Sandslasha. Nie, nie szukałem żadnych e, mocnych Pokemonów, ale z jakiegoś e, powodu lubię... O nie, nie, dobra, myślałem, że ma tu coś ciekawego do powiedzenia. No właśnie, a wokół tego kamienia był e, Stardust. E, hmm. Tutaj mamy kolejne, kolejnych trenerów, to będzie podwójna walka.
I zobaczmy, jakie to będą Pokemony. Cztery właściwie. Sandshrew, Marill. Hmm, a ja wysyłam Lombre i Combuskena. Tutaj lepszy byłby jednak e, ten Electrike. Przynajmniej na Marilla. Więc zmieńmy go sobie. Hmm, tutaj widzę, że gościu e, oprócz Marilla ma także e, Lombre. Wow, nie wiedziałem, że w trakcie burzy piaskowej Nature Power zamienia się w ruch ziemny, trzęsienie ziemi, który działa na wszystkie Pokemony na polu bitwy, więc Electrike padł od jednego ciosu własnego e, sprzymierzeńca, więc no, tego nie wiedziałem, e, bo jakbym wiedział, to na pewno bym tego nie zrobił. No i w ten sposób straciliśmy jednego z Pokemonów. U, i ten drugi Lombre też zna Nature Power. A to może zaboleć naszego Combuskena. No, dobrze, że mamy taką przewagę poziomów, bo na pewno źle by to wyglądało. No i będę musiał jak najszybciej tą walkę z Lombre zakończyć. No właśnie, latający ruch na trawiastego Lombre dobrze zadziałał. Lombre już trzydziesty level. No dobra, to była jednak ciężka walka. Moje Pokémony są już trochę zmęczone, a my nadal jesteśmy na pustyni, natomiast no odcinek już jest dosyć długi, więc chyba na tym dzisiaj zakończymy. Więc co, widzimy się w kolejnym odcinku, jak tylko uda mi się pokonać tego Trapincza. No i co, przypominam o tym, żebyście zostawiali łapki w górę. Postarajmy się ponownie dobić do dwudziestu łapek i to jak najszybciej. Jeżeli dacie tylko radę, to spróbujcie w dwa dni może nabić tych dwadzieścia łapek. Wszystko się okaże. Oczywiście, jeżeli się nam to nie uda, no to nie będę miał tutaj do nikogo żalu. Ale przypominam, że jest taka opcja jak łapkowanie filmów. A na dzisiaj to, na dzisiaj wam dziękuję, jeżeli tylko uda mi się pokonać tego Trapincza, na co się nie zapowiada.
Został mi tylko Combusken, także nie wiem, jak zaczniemy kolejny odcinek z wszystkimi Pokemonami padniętymi. No Boże, ile jeszcze? No, wreszcie mi się udało. Dobra, dzięki i na razie, do zobaczenia.